Co się mówi w takich sytuacjach jeszcze?
Ja tam nie wiem w sumie. Jesteś w szoku. Chyba było bez, bez repa.
Tak włączam nagrywania. Dzień dobry, cześć w drugim albo pierwszym odcinku, bo nie wiem, który poleci wcześniej. Najpierw nakręciliśmy numer intro, teraz będziemy kręcić numer robot, a to będą vlogi towarzyszące wydaniu płyty Panaceum adisun, Cerber. Zapraszam.
Stalowe zbroje, stalowe emocje. Czuję się robotem, czu, czu, czuję się robotem.
Siema.
Płytę mojej ci nie dałem jeszcze. Przepraszam, że to tak późno trwało.
Nie ma problemu, lepiej późno niż wcale. Bardzo mi miło.
Proszę i dziękuję za dogrywkę.
Nie ma... O, ty ładnie to wygląda.
Dziękuję pięknie.
Powiem ci szczerze, o, o, jak ja lubię środeczek. To piękna sprawa. Ćwierć wieku poezji w końcu ląduje u mnie.
Powiedz mi jeszcze, uderzamy stąd na Polskę, będziemy robić?
Ja mogę.
No.
Szybkie przeszkolenie. Tu nie mogę, tu mogę, tu dotąd.
Z kamery.
Tu mogę?
No już za bardzo. Dotąd.
Jestem z tych, co coś robią, czyszczę miasto, kop, robo, proste hasło, bądź sobą.
Daj już łaku spokój nam. Jak coś się jest tego, to weź po lutu.
Okej. Fajnie. Skończyliśmy właśnie pierwszy dzień zdjęciowy. Zobaczymy, co tam udało się natrzaskać. Nie dusiliśmy, nie siedzieliśmy jakoś długo, po dwa ujęcia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do zobaczenia na następnym dniu. Świetnie to wygląda. Duża część tego klipu odbywa się w komputerze Tomka. No, a teraz idziemy na kolejny dzień zdjęciowy. Panaceum adisun Robot. Dobra, siadam i myślę nad scenariuszem. Patrz, mamy tu nawijki, mamy nawijki te długie, więc w zasadzie chyba nie musimy dużo robić takich właśnie nawijanych rzeczy teraz.
Hmm.
Może jakieś, nie wiem, jakieś detailsy spróbujmy sobie ograć tu na tym, nie?
Jak najbardziej, tak.
Jakieś takie close-upy na, na wiesz.
Close-upy są spoko właśnie tutaj na takim czarnym tle i te close-upy jakbyśmy zrobili ze statywu nawet, to jesteśmy w stanie tak podjechać, nie?
Tak. No.
Rzeczywiście, żeby coś robić, nie?
Rozglądam się po laboratorium.
Tylko tutaj ja nie wkleję tutaj laboratorium, jak jest czarne tło.
Aha, okej.
Musiałoby być tło znowu zielone, nie?
Nie, spoko, to laboratorium będzie dzień. To, to na czarne możemy rapować. Dobra.
Czekaj, zaraz to wymyślę. Żeby ten dym szedł stary w górę, a nie w bok. Spróbujemy rozciąć puszkę.
Okej. No to mielibyśmy to u sterów, intro, robot, tak, zrobić.
Zrobić gdzieś.
Ja bym jeszcze coś k***a zrobił.
Tak, to by było.
Dobra. Rozumiem, że jestem obrysowany tak, że nie widać za bardzo mojego ryja.
Wszystko mechanicznie. Siano pomnożą i siano wciąż gonią i wciągnięci w tą
Jestem z tych, co coś robią, czyszczą. Trzymam się tego, co mówi mi umysł, a jednocześnie też idę za sercem. Ono mi mówi, co dla mnie najlepsze.
Szkodą dasz mi robić się zapytał, co on kurwa jest robocop. Cyfrowe emocje zamknięte w emotach, nie pozwól mi proszę tam dostać się.
Co to do jest? Gdzie? Gdzie ja jestem? A, a tu ci taki idzie mały robocik. Taki baby robot.
Jesteś w szoku.
Fajne to było, fajne. To fajne też, bo tu sobie zrobimy takie, że... Mhm. Git. Wystarczy.
Tak jest.
<laughs> To dobre. No tam jest jakiś robot, który ci macha. Powiem. Powiedziałem, że muzykę musimy robić razem.
Zajebiście się rusza.
Myślałem, że jestem liliaszki po prostu. Kurwa, nie włączę nagrywania?
Chyba, no.
Dobra, Tomek, to była rozgrzewka.
Co?
To jest, to była rozgrzewka, nie włączyłem nagrywania.
Chyba było bez, bez rekord.
Jestem przecież dziewięć osiem, nadążanie za plastikiem bywa trochę już męczące. Jestem zaprogramowany, kiedy składam, kiedy kleję. Jestem nieprzystosowany, kiedy gadam.
Nagrywać mu się?
Dobra.
Face to face'a robicie. Pojebało cię! Idę zakończyć ten odcinek vloga. <laughs> Pamiętajcie, żeby sprawdzić Panaceum adisun Robot i całą płytę Cerber, która jest dostępna dwudziestego ósmego czerwca na streamingach. Co się mówi w takich sytuacjach jeszcze?
Ja tam nie wiem w sumie, ale ślijcie to dalej, wspierajcie nas, będzie nam bardzo miło. Klipy będą zajebiste, przynajmniej tak nam się wydaje.
Ej, ej, ej. Stalowe zbroje, stalowe emocje. Czuję się robotem, czu, czu, czuję się robotem. Yeah, ej, ej, ej. Wszystko mechanicznie zaprogramowany system.